Muszę zbadać, zobaczyć, sprawdzić, czy za rok poprzedzający było badanie, jaki jest raport i opinia, a szczególnie opinia.
Mogłaby Pani nam opowiedzieć, jak wygląda przebieg badania wstępnego sprawozdania finansowego?
Badanie wstępne najczęściej jest przed końcem roku obrotowego przeprowadzane. Niekiedy przy okazji inwentaryzacji zlecanych przed, przeprowadzanych w przedsiębiorstwie i jest to przede wszystkim przygotowanie do badania. Żeby sporządzić plan badania, muszę znać dokumenty organizacyjne firmy, N I P, REGON, K R S, protokoły z posiedzeń Rady Nadzorczej, zarządu, politykę rachunkowości. I na tej podstawie sporządzam dopiero plan badania. Następnym etapem wstępnym w badaniu wstępnym jest określenie poziomu ryzyka i istotności. Aby to określić, muszę przeprowadzić rozmowę, wywiady z kierownictwem firmy, z pracownikami firmy, żeby się zorientować, jaki jest poziom ryzyka, przede wszystkim kontroli i nieodłącznego. W trakcie, w drugim półroczu, czyli przed końcem roku obrotowego, przeprowadzane są w spółkach i firmach inwentaryzacje. I ja muszę w tych inwentaryzacjach uczestniczyć jako obserwator. Oczywiście, jeżeli zostanę zawiadomiona o terminie inwentaryzacji. Ale do tej pory nie spotkałam się, żeby któraś z firm nie zawiadomiła bieg-, mnie jako biegłego o terminie przeprowadzania inwentaryzacji, żebym mogła do tej firmy dojechać i wziąć udział w inwentaryzacji. Na tym praktycznie kończy się badanie wstępne. Jeszcze, jeżeli mi starcza czasu w trakcie tego badania wstępnego, przeprowadzam przegląd sald na dzień tego przeglądu, przegląd do, y, zapisów, żeby stwierdzić, że dokumenty fizycznie zare-, fizycznie obecne w firmie są prawidłowo zarejestrowane w księgach i odwrotnie, że zapisy z ksiąg wynikają, zapisy w księgach wynikają z faktycznie istniejących dokumentów w zbiorach spółki.
Dziękuję. Rozmowa z panią Danutą Cebulską, biegłym rewidentem, na temat badania wstępnego sprawozdania finansowego.